Czwartek, dwudziestego listopada. Jesteśmy w Colditz. Oj, ktoś trąbi. Bardzo ładna budowla. Umówiliśmy się dzisiaj na parkingu pod Lidlem. Zobaczcie, Lidl. Tak jak w Polsce. I czekamy na pana Aleksa Winklera. Ma tu przyjechać za chwilę Mazdą Xedos. Kupujemy ją dla pana Amadeusza z Krakowa. Dziś taka dziwna transakcja, że pan Aleks przyjeżdża do nas pod Lidla e, sprzedać auto, a pan Amadeusz e, z Krakowa będzie jechał do Wrocławia. I spotkamy się gdzieś, być może też pod Lidlem. Widzieliście to kiedyś? Kolejki do sklepów? Jak w Polsce w latach osiemdziesiątych. Pada deszczyk, więc niewiele zobaczycie. No ale egzemplarz jest bardzo zadbany. sto siedem tysięcy ma najechane. To jest dwulitrowy benzyna. Nowe hamulce. Pierwsza rejestracja w dwa tysiące, przepraszam, w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Czyli mamy już siedemnaście lat auto. Pan chce dwa i pół tysiąca euro za niego. Wymontował radio. Twierdzi, że dał za nie pięćset euro. Ale powstała czarna dziura w kokpicie. Nie lubię deszczu. Szczególnie jak mam oglądać auto.
Nie, nie, nie mogę. Tak. Powiem ci, jak na siedemnaście lat, no to całkiem, całkiem. I ten układ kierowniczy nic nie stuka, nic nie puka. Biegi całkiem nieźle. Sprzęgło takie ma na samym dole. No ogólnie wszystko bez zarzutu chodzi. Silnik bardzo przyjemnie, siedemnaście.
lat, powiem Ci.
No i tutaj wspomnienie po radiu. Samochód bezwypadkowy, ale lakierowany. Tamten bok, maska, błotniki. Dostaliśmy, on jest na zimówkach, na alufelgach. Dostaliśmy jeszcze opony letnie, też na alufelgach. W środku jest Webasto, jakby ktoś nie zauważył. No i nie ma radia, no ale o tym już mówiłem. Zaraz jedziemy do Zulassung Stelle po tablicę, a potem kierunek Wrocław, gdzie już będzie czekał pan Amadeusz na swoje nowe auto. A dokładniej ujmując, będzie czekał na swoje nowe, stare auto.
No ja wiem, ale jak się z dzieckiem jeździ na dalekie trasy.
Widzicie na tablicach już Mazda i we Wrocławiu.
Ale zanim siedziba, to był problem, jak wchodziliśmy z małą do samochodu, to tak tu zimno, zaraz znowu gorąco, no to, to dlatego akurat E, Jeszcze takie pytanie, jak to jest z tym, z tym cłem?
Małe podsumowanie. Cena wyjściowa była dwa i pół tysiąca euro. Udało nam się zbić cenę do tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Samochód ma przejechane sto siedem tysięcy, trzech właścicieli. Lakierowany był z tamtej strony, czyli z lewej, lewy bok miał lakierowany.
Ja opłacam je w urzędzie celnym.
Mm, no, auto jak przystało na osiemnastolatkę, proszę Państwa.
Zamieszkanie czy zameldowanie?
Prowadzi się bardzo dobrze, nie boli głowa, nie grymasi, nie foszy, przyspiesza kiedy chcecie, zwalnia kiedy chcecie.
Bo ja jestem zameldowany w Koszalinie, a nie przemeldowywałem się, mieszkam w Krakowie. Teraz już nie mam bo ja mogę zgłosić, że pełnię swoje funkcje życiowe.
Po prostu super auto.
Urząd celny.